Niedzielny poranek. Ech, pełne słońce, bez żadnej chmurki. Jakieś takie ciągną trochę tam mgielne takie. No, wiaterek dosyć górą sporawy. Tylko że północny, północno-zachodni taki. No, dzisiaj lot Oranienburg, pięćsetka pierwsza. A także tego, <laughs> zobaczymy jak tam pięćsetki. E, locik e, zapowiada się no w sześć siedem godzin tak gdzieś, no myślę, że te sto kilometrów na godzinę to raczej nie wyciągną, bo nie ma wiatru i pełne słońce, także sześć siedem godzin. Ja pięćdziesiąt dziewięć włożyłem, sześćset trzydzieści trzy włożone gołębie w klubie. Także taki pobity mały rekord. W zeszłym roku tak około pięciuset było, także jest, jest dobrze, no. Ech, tutaj inny oddział, tutaj w Pruszku chyba włożył pięćset gołębi, Grodzisk Mazowiecki dziewięćset, także tutaj my jakoś tak nie odstajemy na razie. Ech, zobaczymy. A ja tutaj dzisiaj wypuszczam z Lublina samiczkę. Znaczy tam z Ryk chyba dokładnie osiemnaście dwadzieścia pięć samiczkę. Być może dzisiaj, bo w zeszłym tygodniu z moim samcem przyleciała z lotu. Ponoć wracała z pięćsetki. No to jeszcze doleciała galancie, ale jeszcze sto pięćdziesiąt kilometrów do domu, także no dzisiaj może jej się udało, już tysiąc, no osiem dni już, ósmy dzień dzisiaj. Nie chciała odejść. No być może dzisiaj jej się uda. No, startuję ją. Jest po piątej, to o, tam powinna cały czas polecieć. To bym miała z głowy. <coughs> Tam coraz takie większe się chmurki robią. Ale wróci do mnie, czy... Na razie to wraca do mnie. No, no nic jakoś nie myślą. No roczna samiczka, ale powinna coś tam myśleć. No odeszłem trochę od domu, żeby miała łatwiej, ale chyba od razu tam poleciała prosto. No. <laughs> Także wracam się.
No i nic z tego nie wyszło. No. Prosto chyba do mnie poleciała. Także to tam, już tam widać trochę takie chmurki się pojawiają. No, widać dosyć taki wiaterek jest. No tylko bardziej zachodni by był, to by było ok. Taka dzisiaj mgła trochę, znaczy taka rosa jest. W ogóle codziennie te rosy są takie, że no tak na wysokości trzy razy drzewa te chmurki się pojawiają. Być może tam nie będzie. No na zachodzie ma być bardziej zachodni wiatr, tam w Niemczech, w Oranienburgu. Eee, to tam mogą jakąś tam prędkość tam uzyskać galantą. No ale tak myślę te osiemdziesiąt na godzinę. No to takie maksimum jest raczej, no. Na takie warunki. No ale zobaczymy. No niestety samiczka już jest w gołębniku i nie chce odejść wcale. No. <laughs> No i co jej zrobić? Tutaj parę zostało. O, ze dwadzieścia gołębi jest. No, no dobra. Trochę szykować gołębniki, posprzątać trochę do przylotu. O, mija już chyba, minęła właściwie już chyba piąta godzina lotu. dziesiąta trzydzieści jest, to gdzieś jak piąta piętnaście puszczone, to pięć godzin piętnaście minut, także wypogodziło się. Pełne słońce. Trochę wiaterek przycich. Temperaturka taka dosyć, dosyć w cieniu dwadzieścia stopni. Wilgotność, znaczy to ciśnienie, wilgotność osiemdziesiąt procent. Z rana były mgiełki, a tak cztery godziny to takie zachmurzenie trochę tu u mnie było. Po trasie nie wiadomo, ale jeżeli tam rano puścili, także prawdopodobnie słonecznie. Wiaterek trochę północno-zachodni, taki tego, no coś do tych sześciu godzin powinno dolecieć. No. Czekam na gołębie. No już pierwsze gołębie u kolegi Mariusza Jakubaszka, nawet cztery sztuki ma. Także Powinno się i tu coś pojawiać. No ale <laughs> tak trochę nie za specjalnie coś iść, no ale mają jeszcze chwilkę czasu, no. A tak jakby z kierunku wracały. Teraz wiatr się wzmógł, silniejszy. No, patrzeć, żeby coś zaraz powinno siadać. O, są dwie sztuki. O, chyba dwulatka. sześćdziesiąt cztery, dwadzieścia, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt siedem. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie zauważyłem skąd, ale też by było w miarę dobrze, no. Chodź, chodź, chodź. No, tylko dwa były, nie jeden. O, ta czterdziestka piątka jednak nie dał rady. Chodź, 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 chodź. O, jest i trzeci. czterdzieści sześć chyba samiczka. Chodź, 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 chodź. A, chyba tak. A tu już bardziej z południa. No, ale ten drugi jednak nie mój. Czyli dwie sztuki na razie. Dwie sztuki. A tamten obcy. No, mogła być trójeczka, ale... Chodź, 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 chodź. Dwie sztuki. sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt siedem, dwie samiczki. dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć. No, ale reszty nie widać. Tutaj ten jeden się jeszcze kołuje. Ale to niestety nie mój. Zabłąkał się. A teraz dwa przyleciały. Chodź, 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 ale ten jeden tu szachruje, cholernik. Chodź, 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 chodź. No i tamten też wyprowadził, o tu jest jeden. Chodź, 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 chodź. A, czyli szybkie, kurde. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Samiczka osiemnaście sześćdziesiąt jeden i samczyk. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No jest czwórka, ale nie za bogato wcale.
dwanaście sztuk teraz. No ale już wszystko. Te co teraz już przyleciało z sześć sztuk, siedem. Już wszystko ze wschodu tak. Zaraz dwa lecą. Też już ze wschodu. O, ten jeden może nie mój. Chodź, chodź, chodź. Ale złożył się i usiadł. Chyba jednak mój. No, następny leci tam. No nie trafiły moje niestety. Chodź, chodź, chodź. E, moje były dwa. Chyba dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden. No i następny tam ciągnie. No jaszcząb chyba. Ale tu gołąb też ciągnie. Dwa. jedenaście pięćdziesiąt jeden samczyki. Chodź, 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 chodź. szesnaście pięćdziesiąt pięć samiczka. Jaszcząb poszedł dalej. No, trzy jakoś przyleciały. Nie było widać trzeciego. Jaszcząb poszedł. O, tutaj następny. Już nisko. sześćdziesiąt cztery zero osiem samczyk. Usiadł. Następny ciągnie z nad lasu. Pewnie do mnie. A może i nie. Chodź, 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 chodź. Do mnie. Chodź, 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 chodź. No, musiały gdzieś bardziej albo południem polecieć, albo wysoko. Chyba jedenaście trzydzieści dwa samczyk te. No tu dwa. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Trzeci. Chodź, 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 chodź. Szpaczka mała. Czwarty. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Były cztery. To z góry dwa.
No to już koło dwudziestu jest. No ale wszystko niestety stamtąd. A powinny wracać. No dobrze, jakby było stąd, to by było dobrze. No. Grupka leci dwa, cztery, sześć gołębi w górą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Wysoko, prędkość mają dobrą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Może jakiś jeden ma chęć. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. A tutaj jeden. Już się odbił. Szybko weszedł. Jakiś cień śmignął. A tam jeden jakby się miał chęć zawracać, ale to tak jest właśnie, że to ciężko mają się wyrwać. No czterdziestka piątka, siódmy przyleciał. No miałem, obstawiałem go na pierwszego, ale no niestety tam bardziej na południe poszły, także troszkę straciły moje niestety dzisiaj. Ale może nie będzie tak źle. No. dwudziesty siódmy teraz usiadł. Chodź, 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 chodź. No bo przylatywały. Roczna samiczka powtórzyła tak samo. No tu osiemnaście siedemdziesiąt sześć przyleciał. No wreszcie białogłówka się pospieszyła. osiemnaście pięćdziesiąt sześć też się po, pospieszył w końcu. No teraz czerwona przyleciała. No nie ma tu samczyka. dwadzieścia pięć dwanaście. Chodź, chodź. No takie osiemnaście dwadzieścia cztery też nie ma samczyka. Chodź, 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 chodź. Chodź, łyska jedynka, chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No tu trochę jest. No ale połowy jeszcze nie ma. No. dwadzieścia siedem. No, teraz usiadł jakiś. Chyba dwunastka.
Chodź, chodź, chodź. E, dwadzieścia cztery samczyk. Teraz trzy sztuki przyleciały, a tak praktycznie wszystko ze wschodu. No i takie konkursowe bardziej gołębie. No niestety przeleciały. No dzisiaj tak większa ilość gołębi. Także miały trudniej się wyrwać. No i z takim lekkim wiaterkiem, no to wszystko praktycznie przeszło. Tutaj dalsze kilometraże. O, tutaj następny siada, on tak bardziej może z południa. Dalsze kilometraże, tam z dziesięć kilometrów dalej mieli siedemnaście po gołębie. Także no mieli dobrze. No. No teraz taki samczyk sześćdziesiąt cztery dwadzieścia pięć usiadł. No i także no jest chyba trzydzieści, trzydzieści pięć gołębi, około trzydziestu pięciu gołębi. No, ale jeszcze brakuje kilku sztuk, które tak bardziej powinny być. No, no zresztą wszystkie, jeżeli by trafiły w punkta, to by były dużo szybciej, a tak to to no niestety przeleciały. No. Godzina od przybycia pierwszego gołębia. czterdzieści cztery gołębie, a teraz samiczka przyszła. No, ale taka dłuższa przerwa, dwunasta trzy, czterdziesty trzeci przyleciał. No i teraz dwadzieścia minut przerwy i, i dopiero następny. No. Także nie jest za wesoło. Jeszcze piętnastu gołębi brakuje. No, obserwuję jastrzębia. Czasem nie atakuje, ale nie, to myszołowy. No, także no, tak trochę młodzież wyszła sobie. Wyskoczyła mi. Chcą już latać troszkę. Już po wizycie w klubie. No lot taki szybki, ale <laughs> dosyć głupawe gołębie przeleciały. No tutaj y, punktowe małe różnice będą. Także sporo hodowców złapało trójki. No lot, tak jak mówię, szybki, bez większych strat jakichś takich. Wyniki na papierze. No u mnie pierwsza, ani pierwsze, ani pierwsza drużyna nie będzie raczej. Około czwartego, trzeciego miejsca. Ale gołębie przyleciały.
pięćdziesiąt cztery wróciło, tak po siedemnastej jeszcze dwie samiczki dotarły. No także zobaczymy, jak tam będzie, ale <laughs> no mówię, nie będzie jakoś tamtego, no w trzecie, czwarte miejsce być może z lotu, zobaczymy. Ech, no i tak, no tutaj w Wiskitkach były tam jedenaście po, e, to taki bliższy kilometraż, ale z siedem kilometrów bliżej ode mnie, jedenaście, dwanaście po, e, tutaj e, pod Mszczonowem kolega Radek Melon piętnaście po, czyli bardzo dobrze. No i kolega Stasiek Melon na najdalszym kilometrażu dwadzieścia sześć po, dwadzieścia sześć po, dwadzieścia sześć, dwie sztuki, dwadzieścia siedem, nie, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem chyba, jakoś tak, dwadzieścia dziewięć tam kolejne gołębie. Także tu kolega Krzysiek Szymieczny też teraz bardzo dobrze, dwadzieścia, dwadzieścia po, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy chyba. No, także taki lot, no. Dobra, pozdrowienia, dobry lot. Do przyszłego tygodnia. W przyszłym tygodniu Oranienburg. Drugi.